Witam was, którzy jesteście pierwszy raz. Witam was, którzy jesteście kolejny raz. W czwartek ktoś mi powiedział coś bardzo osobistego właśnie o Duchu Świętym i normalnie o tym nie powiem, tylko co mi powiedział i kto mi to powiedział, ale bo to jest moje prywatne i bardzo mi pomogło, ale tamtego wieczoru, kiedy ten ktoś tak do mnie mówił bezpośrednio o Duchu Świętym, to posłuchałem i jakby włączyłem na nowo słuchanie Jego. Albo inaczej, nagle po tej rozmowie, albo raczej tym przemówieniu do mnie półtorej minutowym, wrażliwy się zrobiłem na właśnie osobę Ducha Świętego. I, i starałem się utrzymać tą wrażliwość. Wczoraj wieczorem, kiedy w sumie kończyłem nauczanie, pisać kazanie o, o, o uzdrowieniu, to włączyłem sobie świadectwo, się nazywa Jakość. Nie jakość. <laughs> Dziękuję, Krzysztof. I włączyłem sobie świadectwo kobiety. To świadectwo znałem. Znam tą pastorową. Zresztą jej mąż usługiwał nam, kiedy Tymoteusz miał dziewięć milimetrów, więc dla mnie to małżeństwo jest autorytetem. I włączyłem sobie jej historię uzdrowienia, gdzie opowiada, prawie dwadzieścia lat temu opuszczała nabożeństwo kościoła. W sumie była to konferencja, gdzie jej mąż był głównym mówcą i weszła do pomieszczenia, z którego miała nadzieję, że uda się jej wydostać z budynku, bo tak bardzo ją bolała głowa, że, że tylko myślała o powrocie do hotelu. I kiedy weszła w tą śluzę między jednymi drzwiami a drugimi, jedne się zatrzasnęły, drugie się nie otworzyły, a ona zemdlała. A tak naprawdę straciła przytomność. Co się okazało? Ktoś ją po jakimś czasie znalazł tam, lądowała w szpitalu i okazało się, że miała guza na mózgu. I pamięta, że kiedy była tam w szpitalu, otworzyła oczy, wie, że jest to szpital. I mówi, to wszystko, co mąż mnie uczył, czego się uczyłam i czego ja ludzi uczyłam, nagle po prostu byłam zamrożona. Jakby mój umysł, moje myśli, moja pamięć się wyłączyły. Nie wiedziałam, czego się chwycić. Wtedy pociągnęła mnie Jego obecność. I mówi, i pociągnęła mnie Jego święta obecność. Sobie włączę notatki, jakkolwiek zrobiłem.
Ta Jego obecność tak mnie pociągnęła. Czułem się inaczej i nagle Słowo Boże, inaczej niż uczyłam, inaczej niż wyznawałam, stało się rzeczywistością. Inaczej je widziałam. Już wiedziałam, bo poznałem diagnozę, że wyjdę z tego. Jego obecność sprawiła, że Słowo Boże nagle miało inny rodzaj działania w jej życiu i ona inaczej spojrzała na całą tą sytuację. Wiecie, kaznodzieje wiary, czy w ogóle kaznodzieje Słowa Bożego, oni mają taki, takie piętno na sobie, że jak już głoszą, to im lepiej, żeby nic się nie wydarzyło, no bo jak to wpłynie na innych, więc te wszystkie myśli, poczucie winy, co ludzie pomyślą, znikło, bo poczuła się wciągnięta w Jego świętą obecność. Więc kiedy ona o tym mówiła, ja pomyślałem, że, że Duch Święty chce do nas o tym powiedzieć. Że Duch Święty chce, żebyśmy jednak pomyśleli i porozmawiali o Jego obecności jako naszym skarbie. To jest chyba nasz najpiękniejszy, najcenniejszy dar. To jest największy dar, jaki my mamy. Osoba Ducha Świętego, Bóg, który ma olbrzymią miłość, mądrość i moc nadzwyczajną. I pamiętacie, chyba sobie przypomnę, jak Pan Jezus w Ewangelii Jana powiedział do kobiety u studni, w Ewangelii Jana czwartym rozdziale, Jezus mówi takie słowa, zacznę od czternastego. Lecz kto się napije mojej wody, nie zazna pragnienia na wieki. Woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej, życiem wiecznym. Kobieta poprosiła: Panie, daj mi tej wody, abym już więcej nie czuła pragnienia i nie przychodziła do tej studni. Jezus powiedział do niej: idź, zawołaj swojego męża i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, Jezus mówi do nas, że jest w nas woda, która zaspokaja wszystkie pragnienia nasze. Jest to coś albo ktoś, kto jest w stanie zaspokoić potrzeby nie tylko nas tutaj, ale całego świata. Jeśli czasami my, nie wiem, czy wy tak robicie, ja czasami mam taką słabość, że zaglądam do lodówki i sprawdzam, co mi się chce. Ja wiem, że to dziwne. Moja Ilonka mówi, że ja się schładzam wtedy. Ja czasami otwieram lodówkę, żeby światło się <laughs> pojawiło w kuchni. Ale ja mam wrażenie, że czasami jest tak, że my mamy tak coś chcemy, Że nawet odczuwamy to fizycznie, ale gdybyśmy sobie przypomnieli o wodzie, o Duchu Świętym, to byśmy poszli i pili. Czyli tak naprawdę, co Jezus do nas mówi w historii tej kobiety, że jeśli czegoś pragniesz, to zaspokoję twoje potrzeby, twoje pragnienia osobą Ducha Świętego. I powiem wam, że Duch Święty mi powiedział jedną tylko rzecz, dlaczego mam to wam powiedzieć. Ponieważ On chce, żebyśmy zrozumieli, że kiedy my się gromadzimy, On przychodzi na spotkanie z nami, żeby zaspokajać nasze wszystkie fizyczne potrzeby, relacyjne potrzeby, duchowe potrzeby, potrzeby zmiany, potrzeby cudu. Jezus powiedział, gdybyście poznali tą wodę, czerpali, to pragnienie by znikło. I my jesteśmy tutaj, żeby właśnie pragnąć. I On nam przypomina, tu jest Duch Święty, przyjdź na to miejsce i czerp z tej wody, czerp z tej osoby. To jest osoba. Potem w Jana, Wielkie, Wielki Dzień Święta, Jezus mówi w siódmym rozdziale. Ten werset bardzo dobrze znamy. To jest wielkie święto. Pamiętacie, tam była taka nawet ceremonia przelewania wody po podłodze świątynnej. Kiedyś to uczyłem. Chodziło o to, że to był symbol wody oczyszczającej świątynię w dniu Wielkiego Święta. Jezus, widząc tą ceremonię przemywania podłóg, wylewania wody, on mówi, wstaje głośno w dniu święta, zawołuje, jeśli ktoś pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Czasami nie potrafimy nazwać tego, czego pragniemy, więc ja ci mówię, to ten ktoś, to coś, co zaspokoi potrzeby całej ludzkości, jest tutaj. I my tu przychodźmy nie śpiewać, nie posłuchać. Przychodźmy spragnieni Jego wody. Bądź spragniony tej rzeki, która wpłynie do ciebie i wypełni cię sobą. Pozwól Mu zaspokoić cię tak bardzo, że wszystkie inne rzeczy przestaną ciągnąć twoje serce, przestaną skupiać całą twoją uwagę. Czy nie widzicie, co się dzieje? Że ludzka uwaga została całkowicie odsunięta od źródła i ludzie zamiast biec, zamiast biec do źródła, do, do tego, który zaspokoi potrzeby, pragnienia, który może zmienić życie, ludzie zaczęli biec w wszystkie inne strony i rozpierzchli się i opuszczają miejsce, gdzie woda płynie.
Czy to jest COVID, moi drodzy, czy to jest strach, czy przyzwyczajenie do tego, że już mnie nie było pół roku w miejscu chwały, w miejscu, gdzie woda płynie, czy nawet lenistwo, czy już zniechęcenie, a niektórzy odkryli, że mogą żyć tak bez Kościoła, czyli to nie, to nie chodzi bez Kościoła, to nie chodzi bez spotkań. No, zobacz, my tak naprawdę jesteśmy powoli przyzwyczajani do tego, że nie On ma nas zaspokajać. Rząd, medycyna, służba zdrowia, pieniądz, bank, praca, dobre wiadomości. On tu jest. I jestem przekonany, że Duch Święty naprawdę nam przypomina, żebyśmy przychodzili i uwalniali wręcz z siebie ten wołanie i pragnienie, że chcemy zetknąć się z tą wodą życia, z Duchem Świętym. Jeremiasz mówił takie mocne słowa, ja muszę je wam przeczytać, ponieważ ja jestem wychowany niestety jako chrześcijanin w takiej kulturze, która bardzo łatwo wzbudza poczucie winy. Czyli jeżeli motywuję, to bardzo często przez poczucie winy, przez poczucie obowiązku, że zazdroszczę wszystkim ludziom, którzy mogą mówić o dobrych rzeczach, nie używając takich narzędzi. Zazdroszczę ludziom, którzy potrafią inspirować zachęceniem, a nie tym, że jak nie pójdziesz do przodu, to się cofniesz do tyłu. No ja, ja tak byłem wychowany. I w domu, i w kościele. Moj, moja mowa jest spaczona. Chciałbym, żeby Bóg mi włożył nową mowę w moje serce i w moją głowę. Uczę się tego. Ale czasami jest tak, że kiedy On mówi, przyjdźcie, to czasami jest to w takim trybie rzeczywiście, który nie brzmi jak sąd, nie brzmi jak pasem po tyłku, tylko brzmi jak takie zwrócenie uwagi w takim poważnym tonie. Jeremiasz właśnie w tym tonie mówi do ludzi, którzy są trochę podobni do naszego pokolenia, dosłownie ostatnich lat. Więc przeczytam wam, co Jeremiasz mówi w drugim rozdziale. Od wersetu piątego, duży fragment pisma. Tak mówi Pan. Jaką niegodziwość znaleźli we mnie wasi ojcowie, że oddalili się ode mnie, poszli za marnością i zmarnieli. Wybaczcie, ale mówię to, ponieważ tak widzę olbrzymią masę chrześcijaństwa, indywidualnych osób.
I nie pytali, gdzie jest Pan ten, który nas wyprowadził z Egiptu. Zapominamy o cudach, zapominamy o uzdrowieniach, zapominamy o uwolnieniach z nałogów, zapominamy o tym, że zbawi nas z wiecznego potępienia. Prowadził nas przez pustynię, przez ziemię pustą, skalistą, przez ziemię suchą, niebezpieczną, przez ziemię rzadko uczęszczaną, niezamieszkaną przez nikogo. A przecież wprowadziłem was do ziemi urodzajnej, abyście jedli jej owoc, korzystali z wszelkich dóbr, lecz wy weszliście i zanieczyściliście moją ziemię, moje dziedzictwo zamieniliście w ohydę. Kapłani nie pytali, gdzie jest Pan, znawcy prawa właściwie mnie nie znali, pasterze zbuntowali się przeciwko mnie, a prorocy prorokowali w imieniu Baala i chodzili za bóstwami, które się na nic nie przydają. Dlatego będę toczył z wami spór, oświadcza Pan, i spór z synami waszych synów. Tak udajcie się na brzegi Cypru i zobaczcie, poślijcie do Kedaru i dobrze się przyjrzyjcie, czy dzieje się tam coś takiego, czy jakiś naród zmienił swoich bogów, choć to nie są bogowie, a mój lud zamienił swoją chwałę na coś, co na nic się nie przydaje. Zadrżyjcie niebiosa, niech was ogarnie strach, przerażenie, oświadcza Pan, gdyż mój lud popełni dwojakie zło. Mnie źródło wód żywych opuścili, a wykopali sobie cysterny, cysterny dziurawe, które wody zatrzymać nie mogą. I to jest coś, co się dzieje. Jego osobę, Ducha Świętego, myślę, że zaczęliśmy zamieniać na swoje cysterny, których nigdy nie będziemy mogli w pełni wypełnić, które nigdy nas nie usatysfakcjonują. Mówiąc, że zamieniliśmy tak naprawdę więź z Duchem Świętym, głód, pragnienie osoby Ducha Świętego zamieniliśmy na rytuał, na kulturę chrześcijańską, na religię powtarzalnych ceremonii czy modlitwy przy posiłku. I dlatego, że zobaczcie, co się dzieje, kiedy przestajemy pragnąć, tak łatwo nam jest zmienić wartości. Tak łatwo nam tak naprawdę zostawić Boga, przestać Go chcieć. Ten okres covidowy, i on się pogorszy, zobaczycie, będzie gorzej. Ja nie prorokuję ani straszę. Po prostu tak widać za, wzór informacji, wzór zapowiedzi. Już jest koronawirus następny i następny. Oni budują strach. Uwierzcie mi, największą ofiarą jest człowiek i Kościół. A co to znaczy Kościół? Człowiek boi się i, i lęka się i nie idzie do miejsca, gdzie jest Duch Święty. I z biegiem czasu przyzwyczaja się do religii chrześcijańskiej, ale pełnej pustki. Do, buduje cysterny dziurawe zamiast więzi z Duchem Świętym.
To jest to, co chce zrobić antychryst. Ja nie lubię mówić o czasach ostatecznych. Jakbym mówił to nie do kamery. Jakbym mówił, co ja myślę o, ta, o tym, co się dzieje, o teoriach spiskowych i antyspiskowych. I powiedziałbym do kamery. Ale jej, ja patrzę na siebie i patrzę na chrześcijaństwo. Tak jak to jest powiedziane, żadna z religii na świecie tak nie osłabła. Przyjrzyjcie się bogom tych narodów i tych narodów. Innymi słowy, spójrzcie na inne religie. Hinduizm, okultyzm, muzułmaństwo, chrześcijaństwo religijne. Przecież wszystkie religie sobie dobrze radzą. Ale Kościół Ducha Świętego został pozbawiony Jego obecności. I dlatego ja czasami jak tu stoję, to naprawdę wiem, że stoję pusty. Mam głowę pełną, ale czuję, że nie ma tam Bożej obecności. To jest moja oczywiście odpowiedzialność i moja wina. Tylko u siebie mogę bić po piersiach. A on dzisiaj mówi, przyjdźcie i pijcie. I mam wrażenie, że Jezus dzisiaj nie ma święta, ale głośno woła do nas, mówi, przyjdźcie i pijcie, nie porzucajcie, nie zamieniajcie Ducha Świętego, nie rezygnujcie z osoby, która może zaspokoić pragnienia. Jeśli mamy wejść w kolejny etap, a będzie kolejny etap tych złych dni, uwierzcie mi, nasza wiedza, ani nawet relacje nie wytrzymają tego. Potrzebujemy Ducha Świętego. Tylko On przeprowadzi ich przez pustkowie, pełne węży, skorpionów i walecznych bojówek. To On ich wprowadził w cudowny sposób do ziemi obiecanej. To On rozdzielił Morze Czerwone. To nie była ich siła. To nie jest nasza siła. My potrzebujemy Jego bardziej niż kiedykolwiek. Ja dzisiaj chcę Ducha Świętego. Ja chcę Ducha Świętego. Ja chcę Ducha Świętego. Ja wolę być, ja wolę być napomniany, skonfrontowany. Wolę, żeby mnie mną potrząsnąć.
Wolę, żeby stracić nawet relacje, stracić tego, bez którego nie jesteśmy kościołem, tylko organizacją, bez którego nigdzie dalej nie pójdę. I lepiej, żeby zabrać Kościół dzisiaj, ponieważ bez Ducha Świętego ten Kościół. Nie mówię o co, ja mówię o całym Kościele. Bez Ducha Świętego Kościół będzie... Wczoraj widziałem, oglądaliśmy rafy koralowe, jak zanikają. Najpierw biel, bieleją, potem zanikają i jeden z porostów, jedna z roślin pokazywane było, że tylko z powodu zmiany warunków w wodzie ta roślina, ten żyworost, cokolwiek to było na tej rafie, zaczął się kurczyć. Dokładnie tak się dzieje dzisiaj. Jeśli nie będziemy pełni Ducha Świętego, zaczniemy kurczyć, kur, kurczyć się. Staniemy się religią i wtedy nam to wszystko wystarczy. W końcu Jezus mówi Mateusza pięć sześć i nie będę mówić dzisiaj o uzdrowieniu, nawet jeżeli mielibyśmy zaraz skończyć. Bo to uzdrowienie to taki temat, który wymaga jakby na nowego, nowego skupienia. Ale Jezus mówi tak. Szczęśliwi, złaknieni, spragnieni sprawiedliwości, gdyż oni będą nasyceni. Możliwe, że tak jak ja potrzebowałem, żeby ktoś mi mówił w twarz, może ty potrzebujesz usłyszeć to stąd. Może czasami kluczem do tego, żeby znowu chcieć, jest po prostu usłyszeć to, co ty teraz słyszysz. słyszysz. Ale jeśli będziemy pragnęli osoby Ducha Świętego, Jego obecności, to słuchajcie, to, to tak jak Ilona powiedziała, on, on przychodząc nie do jednej osoby, ale do całego Zoe, do całego Kościoła, jeśli Kościół go bardzo pragnie, on sprawi, że Kościół, jak ten orzeł, wyniesie się du- na dużo wyższe wysokości niż był kiedykolwiek. Wiecie, tak jest w ogóle w naturze, że ludzie, którzy się odbijają w czasie kryzysu, wychodzą na szczyty. Tak jest w gospodarce, tak jest w ekonomii, tak jest w zdobywaniu trofeów. Kiedy z kryzysu się podniesiesz na ogół, wtedy wchodzisz na najwyższe szczyty. Ale naprawdę Kościołowi nie zostało dużo. Ja prorok żaden, ale naście lat temu usłyszałem, jak Duch Święty powiedział, to był dzień sylwestrowy. W Europie będzie tylko jedna fala Ducha Świętego. Wtedy nadejdzie pochwycenie. Wtedy przyjdzie pochwycenie. Będzie jedna fala. I to czasami powtarzam sobie, najciemniej jest przed świtaniem.
Ta ciemność, ona zagęszcza się. Izajasz mówi, że będzie tak, tak gęsto, że będziesz chciał ją dotknąć palcem, bo ona będzie wręcz dotykalna. Ja myślę, że to, co się dzieje z ludzkim sercem, z ludzkim umysłem, relacjami, to, co dzieje się po prostu z człowiekiem, pokazuje olbrzymią ciemność. A jest powiedziane, że nad nami, nad Kościołem, nad ciałem Pana zabłyśnie co? Jego chwała, światłość, która przyciągnie ludzi do narodów. O kim on mówił? On mówił o nim, o sobie. Więc ja zapraszam wszystkich obecnych i oglądających nas teraz online i oglądających nas za chwilę, żebyś powiedział, ja chcę. Ja chcę mieć pragnienie, ja chcę mieć chęć, ja chcę mieć tęsknotę za Duchem Świętym. Chcę tego. Potrzebuję Cię, Duchu Święty. Jezus powiedział kobiecie i mówi do nas, gdybyście tej wody mieli, to wasze pragnienia, potrzeby wszystkie byłyby zaspokojone. Co się dzieje, kiedy człowiek jest pełen Jego, przestaje biegać za innymi, przestaje biegać za rzeczami, za ludźmi. I tamte rzeczy się układają. One się ułożą nam. Darek, Gosia, druga Gosia, we wtorek, kiedy doświadczyli tego, to był przebiśnieg. Zobaczcie, co Darek powiedział. Przez godzinę nic się nie działo. Potem czasami jest tak, że jest tak sucho. W tej ciemności i w tym zniechęceniu, i w tej lenistwie czasami, w tym takim przyzwyczajeniu już. Jeśli powiesz chcę, On przyjdzie i wypełni cię i wytrysną z ciebie, Jezus mówi, Jana siedem trzydzieści siedem, z ciebie Duch Święty będzie wypływał. Wypływał, to znaczy, że z ciebie to światło, ta chwała pójdzie do ludzi. Ilonka włączyła nauczanie jedno i dzisiaj mogę powiedzieć, że my potrzebujemy naprawdę wypłynąć do ludzi. Naprawdę potrzebujemy wypłynąć do ludzi. Więc ja jestem tutaj, żeby powiedzieć, ja chcę. I zadaję ci pytanie. Czy chcesz? Jezus mówi do ciebie, że jeśli zapragniesz, będzie z ciebie aż wypływało. Więc zadaję ci pytanie, chcesz? Już nic nie czuję. Lepiej chciej teraz, <laughs> powiem ci. I, i powiedz, nie czuję, ale chcę, niż ktoś miałby przyjść do ciebie i powiedzieć tak jak do mnie, a już w takim trybie napomnienia. Bo Duch Święty, On czeka na twoje tak. Jeśli powiesz chcę, zacznie drążyć kropla skały. Zacznie i przebije się przez tą skałę i wytryśnie życie. Amen.